Przepraszam, ale mózg mi nie działa, lecimy. Już jutro zadebiutuje drugie rozszerzenie do ogromnego Assassin's Creed Valhalla. Otrzymaliśmy z tej okazji pierwszy zwiastun tejże produkcji, która przez krytyków oceniana jest nieco słabiej niż Gniew Druidów. Paryż natomiast jest określany powrotem do korzeni serii i tak będą słynne katakumby.
It is the Franks. There is a sickness in them.
Wygląda na to, że Rockstarowi udało się trafić z zawartością do Red Dead Online. Nowy tryb nazywany Do Broni w moment stał się jednym z najpopularniejszych trybów. Nie tylko obrona mapy jest satysfakcjonująca, ale i dość solidnie nagradza zwycięzców, zwłaszcza z obecnym mnożnikiem, no to miło, miło.
Then I decided.
Fani naprawiania pojazdów mogą otwierać szampany, dziś bowiem premiera kolejnej odsłony Car Mechanic Simulator od Playway. Poza wersją dwa tysiące dwudziestego pierwszego pojawiły się także dwa rozszerzenia wprowadzające pojazdy Nissana oraz cztery samochody elektryczne. Konsolowcy grę dostaną jutro albo jeszcze dziś w nocy. Może jakiś polski akcent? Dawn of the Dukes, czyli rozszerzenie do kultowej gry Age of Empires dwa Definitive Edition, wprowadziło nacje tak Czechów, jak i Polaków. Wraz z tym pojawiają się trzy nowe kampanie, z czego jedna przedstawia losy królowej Jadwigi Andegaweńskiej. Są husarzy? Spokojnie.
Years we've listened to the tales of our fellow soldiers.
Jeśli jeszcze pykacie w Battlefielda cztery i brakuje wam dodatków, to mamy dla was dobre wieści. Oto na Originie i w Microsoft Store można zdobyć zupełnie za darmo D L C zatytułowane Drugie Uderzenie, wprowadzające zmodyfikowane mapki z trzeciej odsłony. Można śmiało zgarniać na P C oraz Xboxach, tylko sześć dni jeszcze.
We've listened to the legends of entire armies being decimated by a single strike along the Caspian border.
Czego brakuje w Fortnite? Wydawałoby się, że już niczego, ale przecieki wskazują na to, że gra ma otrzymać tryb z otwartym światem. Do tego odkryto w plikach grafikę mocno powiązaną z er pe gowymi naleciałościami. Rzecz jasna, ta grafika zniknęła szybko i wszystko pozostaje tylko plotkami i domysłami. A ja już nic nie dodam, wszystko już padło. Hej.